No, gratuluję gospodarzom trzech punktów, gratuluję dobrej gry. Uważam, że mecz ogólnie można powiedzieć stał na niezłym poziomie drugoligowym. Na pewno gospodarze byli bardziej skuteczni, wykorzystali to, co mieli wykorzystać. Dziękuję.
Dziękuję oczywiście trenerowi za te słowa. Powiem tak, graliśmy oczywiście patrząc na, na składy z młodym zespołem, no ale z takim zespołem, który ma, ma swoją jakość. Tutaj co trener oczywiście wcześniej sobie ten zespół budował, zespołem takim, który wcześniej no, narobił naprawdę dużo, dużo punktów. Gra dobrą piłkę, dlatego no, nie ukrywam, że te zadanie dzisiaj było przed meczem trudne, ale oczywiście do wykonania i, i chwała moim zawodnikom za to, że pełne, pełne te dziewięćdziesiąt pięć minut no, byli skoncentrowani. Oczywiście były momenty, kiedy przeciwnik miał, miał swoje jakieś tam pozycje, nie, nie, pewnie też z jednej czy dwóch nie wykorzystał, natomiast my bardzo dążyliśmy do, do tego, żeby strzelać bramki w tym spotkaniu, żeby zainkasować trzy punkty, bo wiemy, że bardzo potrzebne. Z jednej strony się oczywiście cieszymy, z drugiej troszeczkę martwimy na, na drobne urazy, ale myślę, że, że, że pozbieramy się do, do środy i pojedziemy do Radomia zagrać podobne zawody. Nie chcę nic obiecywać, tak, no bo, bo to nie ma co, trzeba po prostu następne dwa dni popracować nad regeneracją, nad tym, żebyśmy byli przygotowani. Najważniejsze, że zespół, jak w każdym meczu, do, mówię, dziewięćdziesiątej piątej minuty jest przygotowany motorycznie, to jest, to jest dla mnie najważniejsze, a te aspekty piłkarskie też powtarzamy i zresztą mówię, nie mam co tutaj co mówić, sami widzieliśmy, że, że gdzieś tam e, już coraz więcej też tych młodych zawodników, tylko mówię, no najważniejsza jest jakość, czy to jest senior, czy, czy młodzieżowiec, musi być jakość, yy, musi być spójność w działaniach i myślę, że mówię, po, powolutku krokami do przodu. Także pewnie nie chcę dziękować zawodnikom, no, no bo to jest nasza praca, wspólna praca, ale, ale myślę, mówię, że te słowa, które powiedziałem, należą mi się. I także dziękuję.